Zobaczcie, jak zrobić taką lampę LED. Jest bardzo prosta w wykonaniu, także każdy z pewnością sobie poradzi. Wystarczy przygotować kantówkę, listwę z marketu budowlanego. Po prawej stronie przedstawiam przykłady listewek z Castoramy. Podstawą mojej lampy będzie deska sosnowa kwadratowa. Te dwa elementy z drewna sosnowego będę malować farbą akrylową w kolorze czarnym. Dla uzyskania jak najlepszego efektu pokryję drewno dwiema warstwami farby. Zdecydowałam się na czarny kolor, ponieważ w zamyśle lampę chcę ustawić przy jasnej ścianie. No a wiadomo, że czarna lampa będzie fajnie kontrastować z białymi ścianami. Oczywiście możemy wybrać tutaj dowolny kolor pasujący do naszego wnętrza. Możemy wykonać lampę krótszą, dłuższą. Tak wygląda tutaj pomalowane drewno. Teraz postaram się połączyć listwę z deską. Zrobię to za pomocą takiej kątówki. Takie blaszki też bez problemu można dostać w na przykład Castoramie. Nawiercam otwory, tak żeby móc w prosty sposób umieścić wkręty. Listwę montuję w tym miejscu, tak żeby lampa idealnie mogła być ustawiona w kącie. I tak samo robię tutaj z kantówką, także nawiercam dziury, żeby następnie móc umieścić wkręty.
Tak naprawdę już po jednej stronie, po tym jak umieściłam kątówkę, już jest tak jakby stabilna konstrukcja. Ale oczywiście wiadomo, musi to być zrobione z obu stron. Docelowo myślę, że nie zostawię tak tej blaszki w takim kolorze. Pomaluję ją jeszcze na czarno. No ale tutaj na razie to się tak prezentuje. Jak widać, stoi stabilnie. No i teraz zabiorę się za przyklejenie taśmy LEDowej. Taśmę LED będę przyklejać w niewidocznej części, w tylnej części lampy. Wcześniej już przykleiłam dwustronną taśmę, mimo tego, że taśma LED posiada swój klej, jest samoprzylepna, ale dla pewności, że nie będzie się to odklejać, to przykleiłam dodatkową taśmę klejącą. No i tu już jest przyklejone. Zaraz będę podłączać do prądu. No i zobaczmy, jak to wygląda, jaki jest efekt. Koniecznie dajcie znać, czy spodobał Wam się ten pomysł i czy spróbujecie sami wykonać taką lampę.